Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie Apetina, czyli taki ser biały w zalewie olejowej z suszonymi pomidorami. To jest taki właśnie ser, który ja osobiście polecam, czy to na śniadania, czy na kolację. W sytuacji, kiedy po prostu nie wiecie, co sobie przekąsić, w takiej sytuacji wkracza właśnie, można powiedzieć, taki ser Apetina. No i naprawdę w moim przekonaniu mega fajnie on się sprawdza w takich sytuacjach. Ja osobiście smak takiego produktu oceniłbym na 9 na 10. Ja nie będę w tym odcinku otwierał tego opakowania, ponieważ już wczoraj miałem okazję właśnie próbować ten ser, natomiast właśnie za kilka dni sobie na pewno otworzę taki produkt ponownie, bo też generalnie taki produkt ma dość długą datę ważności, jak sami zresztą tutaj widzicie na opakowaniu. Jeżeli chodzi natomiast o inne aspekty dość istotne, no to przede wszystkim jest to ilość tego sera, która znajduje się w opakowaniu. Tutaj macie 100 gramów, no i generalnie sporo tego sera znajdziecie, jak sami widzicie, w środku. On bardzo fajnie się tutaj prezentuje razem z tymi pomidorami suszonymi i jak i również z olejem, jak sami widzicie, bardzo fajnie to wszystko można podejrzeć przez to opakowanie. No i generalnie dużo, sporo tego sera tutaj w środku jest. No i cena tak naprawdę dość niewielka, ponieważ ja zapłaciłem około chyba 5,50 mniej więcej w tych okolicach właśnie za ten produkt, a zatem stosunek ceny do jakości myślę, że bardzo wysoki, stoi na bardzo wysokim poziomie. Co do innych kwestii, no to tutaj warto też zwrócić uwagę na wartość odżywczą w 100 gramach, no i wartość energetyczna jest tutaj podana 381 kalorii, tłuszczu 34 gramy, w końcu jest tutaj zalewa, jak sami widzicie, olejowa. Do tego również jest to ser, dlatego też trzeba pamiętać o tym, że właśnie ta zawartość tłuszczu, jak i również białka będzie dość spora. Dalej mamy właśnie węglowodany 3,9 gramów, białko 14 gramów i sól 2,8 gramów. Co do składników, no to oczywiście jest to ser. Dalej macie również właśnie tę zalewę olejową, jak i również inne składniki, które tutaj oczywiście się znajdują, różne regulatory kwasowości, pomidory, tak. Macie również właśnie substancje konserwujące, No i wiele innych składników tutaj właśnie znajdziecie. Warto się zawsze właśnie zapoznać ze składem, zanim gdzieś tam też zakupicie jakiś produkt, żeby po prostu zwyczajnie zdawać sobie sprawę z tego, co jecie. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o całokształt, no to myślę, że z czystym sumieniem mogę Wam polecić właśnie ten produkt. Ja właśnie od czasu do czasu lubię sobie zjeść taki ser biały, on bardzo fajnie właśnie smakuje. Ja sobie zawsze biorę jakieś pieczywo do tego, no i spokojnie można sobie przekąsić właśnie taki ser. No i powiem szczerze, właśnie tak to wszystko wygląda z mojej perspektywy. Generalnie nigdy nie zawiodłem się jeszcze na tym produkcie. Myślę, że bardzo ciekawy smak tego produktu. Natomiast jestem standardowo też ciekaw, jakie są wasze doświadczenia i wasze spostrzeżenia dotyczące tego produktu. Napiszcie o nich w komentarzu, a tymczasem to wszystko. Zachęcam do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem, a póki co to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.